Siemaneczko, z tej strony Damit, to jest kolejny odcinek na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj witam was w grze Slavic Gangster Style. Moi drodzy, jesteśmy tutaj właśnie skinem naszego dziadka. Oczywiście dziadek dał mi y, zgodę, żebym zagrał i żebym po prostu y, zagrał jego skinkiem. Tutaj, y, moi drodzy, Stunt Challenge. Stunt Challenge w Slavic Gangster Style. Y, Ponieważ, moi drodzy, oprócz wspaniałej rozgrywki, wspaniałych tutaj ludzi, którzy mają podbite oko, typowy Seba, typowy Stasiek i typowy tutaj uliczny gangster i typowy dziadek. Moi drodzy, e, witam was w grze właśnie, jak już wcześniej powiedziałem, ponieważ poza y, waleniem w boksera, y, poza tutaj teściowymi, których, których jest pełno w tej grze i muszą nam truć dupę, poza żulami śpiącymi na ławce i poza żulami, którzy grzebią w śmietnikach z kapciami Adidasa i białych polskich skarpetkach, jest takie coś jak wyrzutnia do stantów. I moi drodzy, my dzisiaj sobie z niej skorzystamy, także już idziemy robić pierwszy stancik. Tutaj listonosz, jak widać w ogóle... Ej, okulary ma! What the hell? Pierwszy raz w ogóle widziałem, moi drodzy, że ktoś ma okulary, ale nieważne tutaj. Yy... Jest taki bug. Znaczy, no nie bug, no bo to nie jest właściwie bug. Moi drodzy, właściwie yy, można tutaj w tej grze robić te stanty, nie? Ale... Ej, zobaczcie to. Ale bug. O kurde. O właśnie, takie dzisiaj będziemy robili, moi drodzy, stanciki. Ale jest taki pewien, yy, pewna taka jest, no rzecz. Znacie ten przepiękny, cudowny pojazd zwany przez dziadka sześćdziesiątką? No co, moi drodzy, tym oto ciągnikiem da się robić takie stanty, że to się w głowie po prostu nie mieści. Moi drodzy, my już sobie ruszamy z pierwszym stantem, ale yy, kilka stantów zrobimy. Mianowicie pierwszy stunt to będzie taki, w którym będziemy musieli skoczyć dziadkiem na to. I ja, moi drodzy, jestem królem w te stanty, ponieważ ja znam wszystkie zakazane techniki. Moi drodzy, otóż tak, chodząc, no to na pewno tam się nie doskoczymy. Biegnąc, A, biegnąc tam doskoczyliśmy. Ale nieważne, moi drodzy. Znam jeszcze jedną taką technikę zarąbistą. Oj, dziadek się rozkwasił, <laughs> ale oczywiście dziadek się wypije wódki i będzie git. Moi drodzy, jest jeszcze taka jedna technika, która wam pozwala cały ten budynek możliwe, że przeskoczyć. Ale jaka technika? Już wam pokażę. Aj, nie przeskoczyliśmy niestety, bo za późno to kliknąłem. Moi drodzy, podczas tego, kiedy jesteśmy na tym, trzeba kliknąć skok. I to wtedy dwukrotnie jest siła tego. Ale moi drodzy, yy, sześćdziesiątką musimy najpierw, to był drugi stan, drugi stan teraz. Sze- Nieważne, co tam się stało, wracamy do stantów. No, moi drodzy, wracamy do stantów. Tego nie było po prostu. Yy, Także fajnie. Yy, Moi drodzy, tym ciągnikiem oto sześćdziesiątką musimy skoczyć na ten budynek. Jak to zrobić? Otóż, moi drodzy, sześćdziesiątka skacze po prostu yy, z niemożliwą siłą i po prostu tyle, tak? sześćdziesiątka to jest jedyny taki pojazd, który robi niewyobrażalne stanty, moi drodzy. I zobaczcie tylko to. Prawie skoczyliśmy. Ale możliwe, że nie uda nam się skoczyć, ponieważ sześćdziesiątka jest za wolna troszeczkę, żeby się do, rozpędzić do takiej prędkości. Także, moi drodzy, robimy sobie kolejnego stanta. Aha, widzicie? Tak można łatwo przejechać, ha? Dobra, kolejny stunt będzie... Ależ drifty piękne. Hmm, hmm, hmm. Tylko żeby dziadek nie widział. Co ty tam mówisz? A nic, nic. Moi drodzy, żeby się tylko dziadek nie dowiedział, że ja tak katuję to sześćdziesiątkę. Ale moi drodzy, dziadek też tak robił. Dobra, robimy stancika, żeby się ładnie rozpędzić. Oj, drifty, nie chcemy driftów sześćdziesiątką. I teraz tak, gdzie to jest? Ta przespaniała rzecz, już ją widzę. I teraz tak, musimy wskoczyć na ten blok, albo go przeskoczyć. Jedziemy. Aha, przeskoczyliśmy dwa bloki, przeskoczyliśmy. <laughs> O kurde, ej, mocne to jest. <laughs> Szczerze, będziemy wszystko robili za pierwszym razem. Szczerze, to nie powinno się nazywać stanty w Slavic Gangster, tylko niemożliwa, niewyobrażalna moc sześćdziesiątki. Dobra, jakie tam jeszcze stanty mamy w zanadrzu?
Dobra, moi drodzy, kolejny stunt to będzie taki, w którym musimy najechać na to i przeskoczyć po prostu to tutaj, yy, no ten targ czy coś i może nam się uda akurat wskoczyć też na ten budynek, w co wątpię, ponieważ no sześćdziesiątka nie jest aż taka szybka też. Po prostu ona daleko leci, nie wysoko, tylko daleko, nie? A jakby to wszystko połączyć, to... No widzicie? Jednak nie, nie dolecieliśmy nawet do tego, znaczy dolecieliśmy, ale no niezbyt, nie. O, tutaj kolejny stancik, możemy sobie wrócić. Zarąbiście, ale już jesteśmy przy kolejnym stancie. Halo? Oj, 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 oj! O kurcze, ej, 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 zaraz, ja tak nie mogę robić teraz, bo sześćdziesiątka nam się zaraz zepsuje i co? I dziadek nie będzie mógł jechać do P G R-u, bo musiał, bo będzie musiał naprawiać u mechanika. Na szczęście ma tam znajomego, to mu tam naprawi za darmo sześćdziesiątkę. Także taki plus mamy, moi drodzy. Eee, jutro może będzie P G R dziadka, nie wiem, może. Zależy, kiedy wstawię ten film. A, moi drodzy, wyczekujcie w ogóle teraz, yy, w ciągu trzech dni. Wyczekujcie, moi drodzy, filmu na kanale Damit Wędkarstwo, jak łowię ryby, moi drodzy, na jeziorze. Na jeziorze łowię ryby. I to całkiem duże ryby. Spójrzcie w ogóle, bo dzisiaj jest wtorek, dwudziesty dziewiąty chyba, czy dwudziesty ósmy. Zaraz zobaczę. dwudziesty dziewiąty, dwudziestego, moi drodzy. Nie gadaj. Da się bronie zmieniać, moi drodzy, w ciągniku. Co jest? Ej, nigdy się nie dało w takich grach, że masz pojazd i nie możesz zmienić w ogóle broni. Co jest? Teraz można broń zmieniać. Aha, tak wygląda broń. Dziwnie troszeczkę, ale nieważne. Jesteśmy tutaj, żeby robić stanty, moi drodzy. A ja wam serdecznie zapraszam, jeszcze raz daję linka do, moi drodzy, mojego kanału i zapraszam was. Lecimy teraz ze stantem. Moim stantem jest przeskoczyć ten blok albo chociaż na niego wskoczyć, ale to się nam nie uda. No nie uda się to nam. Chyba że będziemy jechali z jakąś niewyobrażalnie silną mocą. A właściwie tutaj pomogą nam mody, których nie mam. <laughs> Bo pewnie nie ma takich modów, moi drodzy, na takie właśnie prędkości, ale możemy się tak rozpędzić. <gasps> Ej, tutaj jest taki fajny stancik. To chyba ten był w, w ogóle stunt, wiecie? Bo to są dwa stanty. Czyli tamten jest nie, nie do zrobienia, bo nie da się po prostu. Ale możemy sobie później spróbować i teraz ten. Musimy tutaj skoczyć. O kurde. To leci, moi drodzy, jednak wysoko niż daleko. Ale zaraz. Nie, nie da się jednak tutaj, moi drodzy, tak zrobić. Także zaraz przejdziemy sobie do drugiego stancika. Tylko jeszcze sobie spróbujemy ten.
O, udało się nam. <laughs> Haha, widzicie? I jeszcze elegancko. O kurde, wow, wow, wow. Ależ to był dobry stunt, moi drodzy. <laughs> Lecimy do kolejnego stanta. Moi drodzy, jesteśmy już przy kolejnym stancie i dołożyłem sobie trudność, a mianowicie... Ej, nie mogłem jechać. Mianowicie, moi drodzy, jedna gwiazdka Wantedu, czyli policja, yy, a mianowicie troszeczkę jakby potrąciłem człowieka. Ale nic, moi drodzy, lecimy sobie dalej do naszych y, pięknych y, stantów. Jednak myślałem, nie są one tak bardzo denerwujące. Aha. Ej! Bo ja nie mogę jechać! Panie, ja muszę zrobić stanta, nie, kurde. Nie strzelaj do mnie, bo ja muszę stanta zrobić. Moi drodzy, musimy przeskoczyć ten blok i przeskoczyliśmy go, ale czy wylądujemy? Nie wylądowaliśmy. <gasps> Ej, prawie się dało tu wylądować. Ej, lecimy, robimy to. Moi drodzy, robimy to. Lądujemy. Dawajcie, lądujemy albo na tym budynku, albo na tym, żeby to się udało. I teraz hamujemy od razu, od razu. Teraz nie dolecimy nagle, nie? Ja nie mogę. Ej, zawiesiliśmy się. Nie, i teraz spadnę. Zarąbiście. Czy da się w ogóle go zdjąć? Chwila, kurde, przecież ja tu mogę skoczyć. Mam nadzieję, że ja się tutaj wybiję. Bo jak nie, to będzie słabo bardzo. I będę musiał szybko iść po kolejny ciągnik. Błagam, żeby on spadł. Uwaga. Nie doskoczę tam nagle jakimś magicznym sposobem. Aha. Nie doskoczę tam jakimś magicznym sposobem teraz. Nie wiem. Kurde, co jest? Nie mogę w ogóle tu skoczyć nawet. What the hell? Żeby on teraz nie zniknął jeszcze. Próba druga teraz się uda. Nie no. Kurde, co jest? Ej, nie da się tego ciągnika teraz zdjąć, nie? Co jest grane? Mogłem nie wysiadać, tylko mogłem się nim pobujać troszeczkę. Nie wiem, może by to coś dało? O kurde, teraz dobrze się wybiłem. Wiedziałem. Dobra, moi drodzy, teraz próba ściągania. Dlaczego ja mam gwiazdkę? O! Leci, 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 leci.
Leci. Tylko on teraz... Nie. Dobra, fajnie. Kurde, ej, bo on teraz nie chce w ogóle... O! Te koło teraz tak tylko. Ej, co jest? On nie chce w ogóle zejść, nie? Co tu trzeba zrobić? Przecież on by normalnie to wyskoczył już. No aha. Świetnie. <gasps> O kurde, dzięki policja! Dzięki! Serio, dziękuję wam. Teraz trzeba go teraz tylko... No jakoś, nie wiem, kurde. Przewrócić? Ej, nie da się go przewrócić. Policja, daj mi samochód. Ja muszę przewrócić tego dziada. Trudno, że mam jedną gwiazdkę, trudno. Nie chcę ci potrącić nawet, policjancie. O! Nie gadaj, on jeszcze nawet nie, nie spadł. Dobra. Ostatnia, moi drodzy, próba. Sorki. Teraz. Niech on teraz już padnie. Niech on padnie. Tak jest. Padł, moi drodzy. Ciągnik padł. Nareszcie. Kurde. Po tylu latach, ale teraz jak się stąd wydostać? Kurde, jak tu tyle policji się nawaliło. Teraz ja nie wsiądę. Chwila. O, coś się rozwaliło przed chwilą. Dobra, fajnie, teraz się wsiądę. Nie do tego! Kurde, nie do tego. Ale? Ej, dobra, wsiądę sobie do tego. Dlaczego nie mogę ruszyć? O, dobra, teraz fajnie, moi drodzy. Teraz lecimy ze stantem. Robimy to! Nie robimy tego. Zebrałem amunicję, what the hell? Nie, policja, nie, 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 nie. Teraz tak nie będzie łatwo. Do widzenia, kurde. Trzy gwiazdki mam, ale fajnie, ale się cieszę. No nie, no, nie. Nie, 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 nie. Tak nie jest, przepraszam, ale tak to nie będzie. Że policja mnie będzie spychała. Nara, kurde. Aha, prawie skoczyłem na drzewo, moi drodzy. Nie wiem, czy ja mam próbować jeszcze, czy... Kurde, ja bym chciał jeszcze spróbować. Dobra, będę próbował. Dopóki ten ciągnik nie zdechnie, to będę próbował. Trudno, tam się naprawi ten ciągnik.
Się naprawi, nie? A, chwila, mogę to przecież użyć. No właśnie, on teraz nie dymi. Ale fajnie, ej. Fajne te kluczyki są. Można je sobie kupować i on wtedy nie dymi ten ciągnik. Ej, gdzie ja, gdzie ja, gdzie to wystrzeliło mnie? To tutaj? Ej, to tutaj, dobra. Kurde, nara, policja, ja nie chcę was tutaj, serio, bo to jest bez sensu. Wy i stanty. No i jeszcze wjeżdża we mnie policja, nie? Zarąbiście. I teraz patrzcie. No kurde, serio musiałeś to zrobić? I teraz co? Ja muszę cofnąć na tego sta... Ej, zablokowali mnie, nie? Nara, kurde, policja, co wy robicie tutaj? Dobra, moi drodzy, robimy to z trzema gwiazdkami. Zrobiłem stanta z trzema gwiazdkami, będzie taki tytuł odcinka. Siedzimy tu! Siedzimy tu! Jest! O kurde, moi drodzy, jest! Nareszcie! Jakie to było trudne! Co jest? Ja myślałem, że to na luzie to se skoczę normalnie, kurde. Łatwiutkie to takie będzie. Ja nie mogę, co jest? Moi drodzy, jeżeli te stanty wam się podobają, to proszę, dajcie mi znać, bo ja nie wiem, czy mam to nagrywać, czy nie mam to nagrywać. Uff, naprawdę, tutaj tyle, kurde, nerw straciłem przez tą policję waloną. Oni w ogóle, co oni robią, te policja? Boże, oni stoją w budynku, co jest, kurde? Nara, kurde. Co jest? Ciągnik mi się spakował. Gdzie oni są teraz, kurde, tutaj? Chodźcie do mnie, no. Aha, i teraz co, kurde? Trzy gwiazdki? Co to jest? W G T A San Andreas miałem pięć. Mam cztery teraz. No i helikopterek do mnie strzela teraz. Zarąbiście. Nie chcę lotto jakiegoś. No dawaj, wal do mnie. Tylko na tyle cię stać, kurde. Zaraz też wybuchnie ten helikopter. Mam trzy strzały tylko. Zarąbiście. Mam pięćset jeszcze. Mam pięć gwiazdek. Ten helikopter zaraz zdechnie. On już zdycha ledwo. On już ledwo żyje. O, zdechł teraz ten helikopterek mały. Dobra, moi drodzy. Walimy jeszcze do policji tutaj na rozgrzeweczkę. No i co? Rzucamy się i poddajemy się. Nie no, nie poddajemy się. Haha, prank. It's a prank, bro. Dobra, moi drodzy. Tym oto pięknym tutaj yy, widoczkiem kończymy dzisiejszy odcinek, moi drodzy. Jeżeli film wam się podobał, a pewnie tak było, moje dzisiaj nerwy przez tą waloną policję, moi drodzy, oczywiście yy, w tej grze, tak? Yy, oczywiście w tej grze. Yy, no i co, moi drodzy? Miłego dnia, trzymajcie się i cześć!